Szczęść Boże, ja nazywam się Konrad Jasiewicz, jestem, jestem diakonem. Teraz wspólnie z Wami chciałbym się pomodlić. Chciałbym też wsłuchać się w to, co nam dzisiaj chce przekazać Pan Jezus. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj zatrzymali się w Jego obecności, przy Jego Słowie, żebyśmy dzisiaj przyjęli to wszystko, co ma dla nas Pan Jezus. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj wszyscy się do Niego zbliżyli. Ale zanim to uczynimy, chciałbym, żebyśmy poprosili Ducha Świętego, ażeby nam pomógł w tym spotkaniu, żeby nam odebrał, żeby też wziął z naszych serc, naszych umysłów to wszystko, co, co nam przeszkadza w spotkaniu z Panem Jezusem. A więc pomódlmy się. Duchu Święty, proszę Cię o Twoją obecność, proszę Cię, Duchu Święty, o Twoją miłość, proszę Cię, Duchu Święty, o to, żebyś zabrał z naszych serc, z naszych umysłów wszelki balast. Spraw, Duchu Święty, żebyśmy byli jak pióra, jak, jak liście, lekko dmuchane przez wiatr. Spraw, Duchu Święty, żeby nasze życie duchowe, duchowe było niczym lekkie pióro unoszące przez, unoszone przez wiatr. Prosimy Cię, Duchu Święty, prosimy Cię, Duchu Święty, Twoją moc, Twoją miłość. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Królestwo Niebieskie podobne jest do właściciela, który wyszedł wczesnym rankiem, aby wynająć robotników do winnicy. Umówił się z nimi, że zapłaci im jednego denara za dniówkę i wysłał ich do winnicy. Wyszedł znowu około godziny trzeciej. Zobaczył innych stojących bezczynnie na placu. Powiedział do nich: idźcie także i wy do winnicy, zapłacę wam sprawiedliwie. I oni poszli. Wyszedł jeszcze koło godziny szóstej i dziewiątej i zrobił podobnie. Wyszedł wreszcie około jedenastej i spotkał jeszcze innych stojących. Zapytał: dlaczego stoicie tu przez cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli: bo nas nikt nie zatrudnił. Rzekł do nich: idźcie i wy do winnicy. Nastał wieczór i właściciel winnicy powiedział do zarządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność. Zacznij od ostatnich, a skończ na pierwszych. Przyszli ci, którzy rozpoczęli pracę o godzinie jedenastej i otrzymali po denarze. Gdy przyszli ci jako pierwsi rozpoczęli pracę, sądzili, że otrzymają więcej, ale i oni otrzymali po denarze. Wzięli więc zapłatę i narzekali na właściciela. Mówili: ci ostatni pracowali tylko jedną godzinę, a zrównałeś ich z nami.
My znosiliśmy trud całego dnia i upał. On odpowiedział jednemu z nich: Przyjacielu, nie krzywdzę cię. Czy nie umówiłeś się ze mną o jednego denara? Weź więc swoją zapłatę i odejdź. Chcę też zapłacić temu ostatniemu tyle samo, co tobie. Czy nie mogę uczynić ze swoją własnością tego, co chcę? Dlaczego patrzysz zazdrosnym okiem na to, że jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Dzisiaj mamy bardzo piękną, bardzo, bardzo dobrą Ewangelię. Dzisiaj Pan Jezus przyrównuje swoje królestwo, Królestwo Niebieskie, niebo, do zarządcy, który, do właściciela winnicy, który potrzebuje pracowników, który potrzebuje ludzi do tego, żeby ta winnica mogła funkcjonować, mogła prosperować. Dzisiaj możemy się przypatrywać Panu Jezusowi jako właścicielowi winnicy, który wychodzi, który szuka, który wstaje wcześnie rano, zaprasza robotników, pracowników do swojej winnicy, do swojego królestwa. Później też idzie w południe, podczas, podczas największej spiekoty dnia. On się trudzi, on się wysila po to, żeby, żebyśmy, żebyśmy my mogli do Niego przyjść. I to nie jest też tak, że Pan Jezus wychodzi raz, ale widzimy, że Pan Jezus wychodzi, wychodzi nawet kilka razy dziennie. To też możemy zobaczyć, że też w naszym życiu duchowym, w naszej codzienności, każda modlitwa, która jest spotkanie z Nim, jest niejako wyjściem, Jego wyjściem, ponieważ to, że my chcemy się modlić, to, że my pragniemy modlitwy, to jest już drugorzędna rzecz, to już jest jakaś pewna kolejność, przyczyna czegoś, przyczyna pragnienia Pana Jezusa, bo to, że my chcemy się modlić, to już jest łaską, którą Pan Jezus daje. Zanim my zapragniemy się modlić, Pan Jezus już zapragnął tego spotkania z nami. A więc możemy zobaczyć, że każda nasza modlitwa, ile razy się modlimy, czy, czy raz, czy dwa, czy dziesięć razy w ciągu dnia, to jest takim spotkaniem z Panem Jezusem. A więc tych spotkań może być, może być wiele. Dzisiaj widzimy Pana Jezusa, który się trudzi, który, który wychodzi, który szuka, zaprasza nas do pracy w Jego winnicy. A jak to jest teraz, jak to jest teraz w naszym życiu? Kiedy ja mogę wiedzieć, czy ja wiem, czy ja teraz tutaj w tym miejscu, gdzie jestem, pracuję w Jego winnicy. Myślę, że możemy to rozpatrywać w dwojaki sposób. Pierwszy sposób to jest taki, pierwsze, pierwsze spojrzenie może być takie, że Pan Jezus na modlitwie czy po modlitwie pozwala mi poznać, jaka jest Jego wola. I widzę, e, widzę prosto, jaśnie i konkretnie, że Pan Jezus chce, żebym teraz to zrobił. Że teraz ta rzecz, to zadanie, które rozeznaję, że jest od Niego, należy do Królestwa Niebieskiego i staram się to robić. Ale czasami może być tak, że jakaś rzecz, która wydaje mi się naturalna, która wydaje mi się taka codzienna, prosta, zwyczajna, jest również wolą Pana Jezusa. To, że ja teraz na przykład jestem wśród znajomych, wśród ich dzieci też, że ja się też pomagam zajmować tymi dziećmi, opiekować się nimi, czy też nasz czas spędzany wolny, to też jest wola Pana Jezusa. On też chce, żebym w tym był i widział to jako Jego Królestwo Niebieskie, żebym robił to jak najlepiej potrafię. Różne, różne mamy teraz zadania, różne mamy też powołania. To, że jesteś w domu, że jesteś matką, ojcem, że jesteś synem, że jesteś córką, że jesteś w szkole, że jesteś księdzem, że jesteś klerykiem, że jesteś przyjacielem kogoś, to również jest, to również może być twoje poletko, twoje pole, twoje miejsce, gdzie możesz realizować Królestwo Niebieskie. Ponieważ wszystko, co robisz, może być uznane przez Jezusa, oczywiście to wszystko dobre, może być uznane przez Jezusa za Królestwo Niebieskie. Nawet twój oddech, każdy twój wdech, jesteś w czasie wolnym, nie ma żadnych specjalnych zadań, ani nie widzisz, żeby to jakoś specjalnie było, nie widzisz nic, co by, co by było specjalnie zlecone przez Pana Jezusa tobie, czy też po prostu odpoczywasz. To możesz po prostu uświadomić sobie, że twój oddech, że bicie twojego serca w czasie odpoczynku jest też, należy też do Królestwa Niebieskiego, należy do Jezusa. Możesz również swój oddech, każde uderzenie twojego serca powierzyć Panu Jezusowi. Jeśli nie widzisz, że to, co robisz, jeśli nie widzisz, że twój oddech, że twoje uderzenie, uderzenie twojego serca należy do Pana Jezusa, to proś Go. Proś Go, żeby ci pokazał: Panie Jezu, co ja mogę zrobić dla Ciebie? Co w moim życiu należy do Królestwa Niebieskiego? Co w moim życiu należy do Ciebie, Panie Jezu? Wszystko, Panie Jezu, do Ciebie należy, ale proszę Cię, pokaż mi, pokaż mi, co ja mogę robić, co ja mogę robić dla Ciebie. Pokaż mi, Panie Jezu, co ja mogę robić dla Ciebie nowego, ale pokaż mi również, Panie Jezu, czy to, co ja teraz robię, czy ten sport, który uprawiam, czy jestem w tym klubie piłkarskim, czy, czy te rzeczy, które robię w kuchni, opieka, czy moja praca, czy również, Panie Jezu, to należy do Twojego Królestwa Niebieskiego. Ważne jest to, żebyśmy Jak to kiedyś powiedziała mi taka znajoma w Ugandzie, w Afryce, gdy byłem na wolontariacie misyjnym, powiedziała mi, żebym złapał kontakt z Panem Jezusem, żeby moje serce było blisko Jego serca, żebym wiedział, jaka jest Jego wola, co, co robić, co robić właśnie w życiu, żeby, żeby to, co robię, było, było blisko Pana Jezusa. Może to wydawać się ciężkie, trudne, może się wydawać, że to są szczyty kontemplacji, ale tak nie jest. Jest to powołaniem każdego chrześcijanina, chrześcijanina, żebym to, co robię, to, co wykonuję, to, czym, to, czym żyję, moja praca, była taką świadomością, żebym miał w tym taką świadomość, że to się Panu Jezusowi podoba. Myślę, że Pan Jezus, Pan Jezus nam chce pozwolić poznać Jego satysfakcję z tego, co robimy. Złapać kontakt z Panem Jezusem w mojej pracy, w mojej codzienności, w moim powołaniu. To jest to, żebym ja doświadczył satysfakcji Pana Jezusa, żebym doświadczył tego, że Pan Jezus ma satysfakcję z tego, co ja robię. Życzę sobie tego, sobie i wam, żebyśmy, żeby Pan Jezus nam pozwolił poznać swoją satysfakcję w naszym życiu, w naszej codzienności, w naszym powołaniu. Modlę się za was, modlę się za was o to, żebyście, o to, żebyście doświadczyli, żebyście poznali, jaka jest wola Pana Jezusa w waszym życiu. Dobrej niedzieli, dobrego dnia, dobrego świętowania z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.